Witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj skupimy się na trzech kolejnych znakach odnośnie czytania na wrzesień. Tym razem będzie to rak, lew i panna. W takiej kolejności, czyli pierwszy rak to jest ten pierwszy rząd, środkowy to jest lew i ostatni dolny rząd to jest panna. Moi drodzy, zapraszam Was do obejrzenia ascendentu i księżyca, ponieważ wczoraj był nagrany baran, byk i bliźnięta. Jeżeli macie ascendenty w tych znakach, to Was serdecznie zapraszam, żebyście sobie odsłuchali filmik numer jeden. Natomiast jutro będzie kolejny filmik, będzie to wtedy waga, skorpion i strzelec. Dobrze, moi drodzy, skupiamy się na raku. Pierwszy jest tutaj rak. Przede wszystkim rak będzie miał dużo pomysłów w tym wrześniu i powiem szczerze, że ta siódemka wody jest troszkę taką zwodniczą kartą, bo o ile pomysłów jest dużo, to troszkę bujamy w chmurach, tak? Czyli mogą być to pomysły, których będzie nadmiar. Wiecie, jak jest za dużo rzeczy w życiu, to nigdy żadna nie będzie dokończona. Jeżeli tak naprawdę za dużo rzeczy weźmiesz raz na siebie, za jednym razem, to niczego nie skończysz. No taka jest dewiza. Natomiast, moi drodzy, generalnie możecie mieć bardzo dużo takich skłonności do odlatywania. No, w zależności od raka, czy to jest odlatywanie z myślami o jakiejś konkretnej osobie, czy jest to takie marzenie sobie, tak? Jest to tak zwana karta dyzia marzyciela, czyli o ile ona niekiedy jest dobra, jeżeli jest, yy, powiedziałabym, yy, jak to powiedzieć, jeżeli zbyt długo w tej karcie nie siedzimy. Wiadomo, że marzyć jest fajnie, to nie jest nic złego, yy, różne wizje w głowie można sobie tworzyć, ale jeżeli tylko w tej głowie siedzimy, to to już jest trochę takie dla nas niekorzystne. Więc tutaj musicie, drogie raki, uważać, żeby za bardzo nie odlecieć w tych swoich yy, myślach na poziomie głowy, bo tak naprawdę możecie za bardzo tam siedzieć. Jeżeli tego nie przekroczysz, to jak najbardziej jest to fajna karta, bo możesz mieć dużo myśli, dużo pomysłów, dużo idei może Ci przychodzić do głowy. Natomiast za bardzo nie odpływaj, drogi raku, nawet w rozwoju duchowym, bo to też może się tyczyć duchowości, gdzie Ty na, na przykład yy, zbyt bardzo pójdziesz w tamtą stronę, tak? A wiadomo, że musi być wszystko pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Więc moi drodzy, yy, powiem tak, nieraz ta karta pokazuje mi wielość partnerów yy, i jak gdyby żonglowanie pomiędzy tą osobą, tą i tą, ale jakoś mi to do raka nie pasuje, dlatego że rak jest dość stabilnym yy, znakiem i raczej yy, nie jest to typ yy, zodiakalny, typ człowieka, który sobie tutaj trochę, yy, nie wiem, jakoś tak, jak to powiedzieć, nawet słowa nie mogę znaleźć, znaczy przyszło mi jedno słowo, ale nie mogę go użyć na kanale oczywiście publicznym.
Tutaj troszkę z tym się pobawi, troszkę z tym się pobawi, pójdzie se tam się, tam się pobawi. To nie jest rak, mi to do raka nie pasuje. Może jakiś pojedynczy rak, który tego raka ma, nie wiem, dwadzieścia procent w sobie, a, a na przykład y, więcej rezonuje z innym znakiem, na przykład z innego trygonu. Ale do raka mi to nie pasuje, aż mnie to tak razi, jak miałabym powiedzieć, że rak będzie sobie trochę tu, trochę tu, trochę tu, trochę tu z różnymi ludźmi. No nie, raczej nie widzę, żeby rak takie rzeczy robił. No ale powiedziałam, może z dwie osoby tutaj się w tym odnajdą mimo wszystko. Moi drodzy, dziesiątka ziemi mówi o czasie spędzonym z rodziną i powiem szczerze, że na raka to bardzo, jak na raka przystało, jest to bardzo do niego pasujące, no bo raki są bardzo rodzinnymi znakami. Nawet tak się mówi, że najlepsza żona jest spod znaku raka. Natomiast no słyszałam tak, słyszałam tak, ale oczywiście chodzi o raka takiego z prawdziwego zdarzenia. Zawsze Wam mówię, że tego raka chociażby, żeby mieć siedemdziesiąt pięć procent w kosmogramie, prawda, to wtedy o takich rzeczach możemy mówić. Natomiast tutaj zdecydowanie będzie dużo y, czasu spędzania z rodziną, albo będą na to chęci, albo będzie taka potrzeba. Wiecie, no niekiedy jest tak, że po prostu są pewne takie sytuacje rodzinne, okazje, święta i wtedy tak naprawdę razem odświeżamy te więzi, spotykamy się i mogą być takie momenty w życiu raka, ale też ogólnie uważam, że będzie to fajnie spożytkowany czas na bycie z rodziną. Nawet jeżeli jesteś samotną mamą, to wtedy będziesz ty i twoja pociecha, prawda? Wy tworzycie wtedy rodzinę i wtedy to wy jesteście pokazane, pokazani w tej karcie. Natomiast generalnie widzę, że w rodzinie nie powinno być ciężkich sytuacji, natomiast będziesz mieć, drogi raku, również potrzebę, żeby ta rodzina była blisko ciebie. No tak jak na raka przystało, tak jak powiedziałam. W dziesiątce ognia, drogi raku, masz ostrzeżenie, dlatego że, yy, moi drodzy, jeszcze, jeszcze wcześniej w tej karcie obok, yy, może też być tak, żebyś yy, we wrześniu postawił na większe spędzanie czasu z rodziną. To też taka może być dla Ciebie informacja, jeżeli tak nie jest. Dobrze, dziesiątka ognia mówi o tym, że musisz uważać na przepracowanie i na duży stres, który może być związany z jakimiś niefajnymi sytuacjami w Twoim życiu. Dlatego, że dziesiątka ognia jest bardzo ciężką kartą i my sami w tej karcie możemy doprowadzić się do stanu, kiedy pewne emocje będą już bardzo, ale to bardzo oddziaływały na nasze ciało, tym samym na pewne dolegliwości i schorzenia. Więc tutaj uważajcie, dlatego że po pierwsze, nie obciążajcie się za zbytnio ponad wasze siły i ponad wasze normy, chociażby normy, normy waszego ciała, ale też w tej dziesiątce ognia nie stresujcie się, bo tutaj zawsze w tej karcie też jest dużo stresu. Możecie mieć sytuacje stresogenne w życiu. Ja wiem, że się tak łatwo mówi, ale chociaż się starajcie zmniejszyć, zminimalizować ten stres, no bo jak widać tutaj może to się niestety, ale na tym ciele odbić, tak jak Wam powiedziałam. Natomiast nie bierzcie na siebie za dużo.
bo możecie przedobrzyć. We wrześniu możecie ma- mieć za dużo pracy albo za dużo obowiązków, na które się zgodzicie, albo stres was, was może zjadać. Uważajcie na to. I obok macie też czwórkę powietrza. Jest to karta właśnie relaksacji, relaksu. Być może idź na jakiś masaż, tak? Od razu mi się tu masaż pokazał przy tej czwórce powietrza. Generalnie jest to też karta wyjazdów, urlopu. Nie musisz nigdzie jechać, jeżeli tak naprawdę już byłeś na wakacjach i nie, przy, nie przysługuje Ci żaden urlop, ale odpocznij na tyle, ile możesz, zregeneruj te siły. Tyle, ile pracujesz, tyle samo powinieneś odpoczywać. Wiecie, wy tutaj o siebie musicie dbać, moi drodzy. Nikt za was tego nie zrobi, bo nikt w waszym ciele nie siedzi, nikt nie wie, czy ciebie boli głowa, czy nie. Oczywiście możesz to powiedzieć, ale zazwyczaj nie mówi się o wszystkim, co nam dolega, tak? Nieraz nas, nas może łupać w krzyżu, nieraz możemy mieć ból zęba, nieraz możemy mieć ból głowy. Moi drodzy, takimi znakami, twój znak, twój znak, takimi znakami Twoje ciało pokazuje, że przedobrzyłeś. Więc uważajcie na takie sytuacje, dlatego że możecie jeszcze temu zapobiec. Jeszcze września nie ma, przypominam, dzisiaj jest trzydziesty pierwszego sierpnia, więc jeszcze ta energia może być wyprzedzona przez Ciebie. Natomiast, moi drodzy, czwórka powietrza mówi też o tym, że być może niektóre raki we wrześniu jadą na wakacje. Być może teraz masz dopiero urlop, prawda? Być może wziąłeś sobie na wrzesień, bo wtedy jest taniej, bo wtedy jest mniej ludzi w kurortach. Zdaje się, chyba tylko są ci ludzie, którzy mogą być, bo mają wolne zawody i, i studenci, prawda? No bo przecież reszta wraca do pracy, do, do szkoły. Jeżeli dzieci do szkoły wracają, to i rodzic musi wrócić. Natomiast generalnie tutaj niektóre raki rzeczywiście mogą gdzieś wyjechać i dopiero teraz możecie mieć wakacje. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle dla raka. Przechodzimy do lwa. Lew ma świat, król powietrza, trójka ognia, siódemka ziemi. Mój drogi lwie, cały czas nie, nie wyszedłeś z jakiegoś cyklu, który cały czas się uaktywnia co roku w Twoim życiu. Moi drodzy, karta świata pokazuje, że nadszedł czas i być może wrzesień będzie dobrym czasem na to, z racji tego, że jesteśmy przy zmianach tych, yy, le, yy, ojej, przy zmianach, yy, jeżeli chodzi o energię roku, tak, to przypada na wrzesień, więc tak naprawdę tutaj rzeczywiście niektóre rzeczy we wrześniu dobrze by było, żeby były domknięte. Tu jest powiedziane, że masz szansę w tym wrześniu zacząć nowy cykl, ale od Ciebie zależy, czy to się stanie, czy nie. Bo widzę tutaj, że są pewne rzeczy niedomknięte, niezamknięte, jakieś sytuacje niewyjaśnione. Być może jesteś na rozdrożu i tak naprawdę podjęcie decyzji niweluje to rozdroże i jak gdyby od razu puszcza się w nowy cykl. Natomiast generalnie też jest pokazane, że przed Tobą jakaś, powiedziałabym, dość poważna rozmowa. Wczoraj też ktoś miał tą rozmowę, chyba bliźniak. Natomiast dość, dość tutaj jest taka ciężka rozmowa w Królu Powietrza, albo jest to rozmowa ze specjalistą wszelkiego rodzaju, Czy prawnym, czy, czy jakimś, nie wiem, rozwodowym, czy lekarzem, czy po prostu z osobą, gdzie masz jakieś bardzo poważne sprawy do wyjaśnienia. I powiem Wam szczerze, że patrząc, jakby te dwie karty się łączyły ze światem, to to jest coś karmicznego. Musisz wyjść, yy, znaczy musisz, nic nie musisz, ale generalnie za sprawą przeprowadzonej tej rozmowy możesz zakończyć cykl, który może być właśnie nieza-, niezakończony z powodu braku tej rozmowy. Więc generalnie niektórzy z Was rzeczywiście mogą mieć tutaj takie energie. Yy, Trójka ognia mówi o tym, że będzie jakiś powód we wrześniu do świętowania, albo Ty, drogi lwie, udasz się na jakieś takie, powiedziałabym, spotkania romantyczne. Trójka ognia generalnie jest kartą flirtu, rozrywki, również romansu, więc jeżeli dany lew się odnajduje w tym, co powiedziałam, to taki stan rzeczy we wrześniu może być. No też jeżeli jesteś w romansie, no to ten romans też się tutaj nam pokazał. Natomiast generalnie ta trójka ognia też może pokazywać, że w tym wrześniu będziesz fajnie spędzał czas ze swoimi yy, znajomymi, tak? Z towarzystwem, które Ci odpowiada i które Ciebie dopełnia. To, mo- to mogą być znajomi. Za sprawą tych znajomych mogą być pewne takie momenty świętowania, urodziny, imieniny, jakieś awanse. Generalnie uważam, że tutaj jakaś namiastka zabawy Ci się szykuje, a lew lubi zabawę, prawda? Lubi się rozerwać i tak naprawdę jest, jakby nie było, trygonem ognia. Więc ta zabawa jest jak gdyby wpisana w Wasz zodiak. Natomiast, moi drodzy, też są pewne takie historie romantyczne, romansowe, więc jeżeli jesteś na przykład lwem singlem, to jest szansa, że tutaj będą się odgrywały takie spotkania, no, romantyczne, tak? Takie flirty, jakieś romanse, jakieś takie spotkania pierwsze, randki, też może tak być we wrześniu. Siódemka ziemi. Siódemka ziemi jest kartą świadczącą o tym, że lew zaczyna coś w tym, w tym, <laughs> ale powiedziałam w tym, we wrześniu, we wrześniu. Natomiast jest to, jest to też karta mówiąca od razu, że zaczynasz coś i od razu się martwisz. Czyli tak jakbyś nie wierzył, że coś przeforsujesz, że coś się uda, że coś się jak gdyby fajnie potoczy. Moi drodzy, to może być zarówno relacja, jeżeli to połączymy z trójką ognia, ale również to może być jakiś y, projekt, jakieś przedsięwzięcie. Tutaj lew coś zaczyna, czyli zasiałeś ziarno i od razu to ziarno jak gdyby ma mniejsze szanse na wyrośnięcie, bo ty sabotażujesz, bo ty masz niepewność, bo ty się martwisz, bo ty się boisz. No uważajcie na takie coś, bo generalnie możecie sami sobie zaszkodzić przez to, że coś, co miało wykiełkować, nie wykiełkuje, bo tak naprawdę y, w, poprzez twoje zachowanie no, zniwelujesz wszystko na samym początku, w zarodku, jak to się mówi.
Więc tak się prezentuje rozkład dla lwa. Natomiast też dla niektórych lwów jeszcze dodam, szykuje się jakaś przeprowadzka, bo być może niektóre lwy gdzieś się przeprowadzają, gdzieś się przemieszczają, albo gdzieś sobie jadą, tak? Karta świata mówi też może o wyjeździe za granicę, mówi o tym, że być może pojedziecie gdzieś daleko od domu, więc też jeszcze możecie być w takim klimacie typowo wakacyjnym. Dobrze, to wszystko dla lwa. Ja się troszkę napiję i przechodzimy do panny. Dobrze. Piątka ziemi, uwolnienie, szóstka ziemi i arcykapłanka. Przede wszystkim piątka ziemi od razu pokazuje mi straty finansowe. Moje drogie panny, pomimo iż jesteście doskonałym strategiem i analitycznym, logicznym i powiedziałabym genialnym umysłem, to możecie przedobrzyć finansowo. Piątka ziemi mówi o tym, że możecie tak naprawdę mieć stratę w portfelu albo wejdziecie we wrzesień z bardzo pustym portfelem. To mogą być właśnie skutki na przykład sierpnia, lipca. Wiecie, jesteśmy, większość jest po wakacjach i niestety, ale budżet troszkę się uszczuplił, prawda? Trzeba było wydać na te gofry, na te, powiedziałabym, rybki, miruny chociażby, na te, jak to się nazywa, na te muszelki, na te wszystkie fajne atrakcje, jakieś magnesy, nie magnesy. No to wszystko kosztuje. Natomiast generalnie masz tutaj stratę jakichś pieniędzy, albo uważaj we wrześniu na wydatki, żebyś być może w tym wrześniu nie popadł w jakieś puste portfele, jak to się mówi. Uważajcie też we wrześniu na inwestowanie pieniędzy, dlatego że możesz zrobić błąd w inwestycji, która będzie kosztowna i która będzie Cię bardzo dużo kosztowała, jeżeli dojdzie do straty. Uważajcie na to. Uwolnienie. Moi drodzy, we wrześniu jesteś w stanie uwolnić się od czegoś, co już dawno nie powinno być przy tobie. To mogą być zależności emocjonalne, to mogą być jakieś stany, które są dla ciebie trudne, to mogą być jakieś rozżalenia, jakieś straty z przeszłości. To może być wszystko. Natomiast ty się uwalniasz od tego, uwalniasz się od tego i wraz z uwolnieniem przychodzi do twojego życia transformacja. Mam wrażenie, że Panna, oczywiście to jest wasz czas, tak? Bo wy jesteście z września, końcówka sierpnia, wrzesień to jest panna. Natomiast generalnie y, nie do końca ten okres, powiedziałabym, y, jak to powiedzieć, nie dla wszystkich panien okres y, ten, ten taki urodzeniowy jest łatwy. Dlatego, że my dopiero przechodzimy do nowego roku i niekiedy ta energia potrzebuje troszkę się rozpędzić. Więc jedna panna jak gdyby się będzie czuła jak ryba w wodzie w momencie, kiedy dziesiątego miała urodziny, już dwunastego jest fajnie, A inna będzie dopiero, y, która się urodziła dziesiątego, dopiero fajnie się poczuje na przykład pierwszego października. Więc tutaj nie ma żadnych takich zależności bardzo konkretnych. Natomiast generalnie powiedziałabym, że panna przechodzi jakąś transformację i to widać. Jesteście przy końcu jakiejś transformacji i ta transformacja, przejście tej transformacji pozwoli Ci uwolnić się od czegoś, co jest dla Ciebie trudne. Wiecie, generalnie w tej karcie uwolnienia zazwyczaj są jakieś takie sytuacje emocjonalne. Panna z racji tego, że jest to trygon ziemi, bardzo doskonale się odnajduje w sprawach takich zadaniowych, logicznych, finansowych, zawodowych. Natomiast emocjonalnie panna nie jest tak silnym znakiem, żeby dla niej emocjonalność była łatwa. Oczywiście niektóre panny y, mogą sobie to wypracować, nauczyć się tego i tak naprawdę to jest do osiągnięcia. Ale z założenia panna się gorzej czuje w emocjach niż taki rak, ryby i skorpion, dlatego że rak, ryby, skorpion to jest trygon wody, czyli oni już w ogóle te trzy znaki opływają w wodzie i dla nich jest to łatwe. Natomiast panna się doskonale czuje w logice, w zadaniowości, w strukturach, w pewnych takich ramach, zasadach. Ona ma to w jednym palcu. Natomiast emocjonalność dla panny jest trudna. I y, panny, które są y, w dużej mierze tą panną, prawda? Czyli tak jak zawsze mówię, większość procentową w kosmogramie tej panny mają, y, na pewno przyznają mi rację, że emocjonalność jest trudna dla panny. Owszem, pa-, panny mają partnerów, to nie jest tak, że one siedzą w jaskini i nigdy nie miały partnera, ale dla niej jest, dla panny sprawy emocjonalne są o wiele trudniejsze do załatwienia, do, do takiego jak gdyby się w tym odnalezienia, niż dla trygonu wody. Więc tutaj wiecie, panna nie ma łatwo z emocjami i po prostu taki znak. Natomiast generalnie jesteście świetnie, świetnymi strategami i po prostu macie tendencję do, macie potencjał na mózg geniusza tak zwany. Więc generalnie no coś za coś, prawda? Nie wszystko mamy i w zależności jaki trygon, jakie ma atuty. Dobrze, szóstka ziemi. Szóstka ziemi mówi o tym, że będziecie musiały, drogie panny, i to jest ważne, bardzo, ale to bardzo uważać na równowagę w dawaniu i braniu. Czyli tak jak Ciebie traktuje otoczenie, Ty też traktuj w ten sposób otoczenie, żeby była równa energetyczna. Dlatego, że z założenia panny są znakiem, które lubią poświęcać się dla ludzi i są tak zwanym znakiem misyjnym. I często tak jest, że panna po prostu robi więcej, bo ona chce robić więcej, bo ona to czuje wewnętrznie i tak dalej. Tylko moje drogie panny, to, że macie jak gdyby znak misyjny, to jest jedno, czyli taki nawet powiedziałabym znak misjonar, misjonarza. Natomiast zawsze wiecie, zawsze pomoc ludziom, poświęcanie i tak dalej. To jest piękne, owszem. Tylko że też musicie tutaj spojrzeć na siebie jako na człowieka, który żyje, funkcjonuje i jest tutaj w tym świecie. Też musicie uważać na to, żeby wasza energia, która Wam się należy, nie była, jak gdyby nie poszła w kierunku, żeby za dużo energii nie poszło w stosunku do innych ludzi, dlatego że Ty zostaniesz z niczym. Zostaniesz ograbiony z energii i tak naprawdę dopiero wtedy mogą się zacząć kłopoty. No wiadomo jakie kłopoty. Na początku jakieś bóle głowy, jakieś złe samopoczucie, a później nie daj Boże jeszcze coś więcej. Więc moje drogie panny, uważajcie w tym swoim misjonarstwie, żeby pamiętać też o sobie i ten wrzesień albo Cię będzie chciał tego nauczyć, bo będą ku temu sytuacje odpowiednie, albo Ty sam tutaj słysząc to, co ja mówię, masz na to mieć uwagę. I to jest ważne, to jest naprawdę ważne, bo panna nieraz się zagalopuje w stronę innych za bardzo i później, że tak powiem, ona jest na samym końcu. Wszyscy są już obrządzeni, a panna dopiero zaczyna o sobie myśleć i zazwyczaj już nie ma na to siły, więc nie myśli o sobie w ogóle. Więc moi drodzy, uważajcie na to i nauczcie się wydawać w pozytywny i zdrowy sposób energię w stosunku do otoczenia, ale wy też jesteście ważni. Pamiętajcie o tym. To jest ważne. Arcykapłanka. Arcykapłanka mówi o tym, już chwileczkę muszę tutaj zoomem ruszyć, bo mi zaraz może ekran wyłączyć się. Arcykapłanka. Arcykapłanka mówi o tym, że panna może być w jakiejś, yy, no w jakiejś sytuacji romansowej. No wiem, że to do panny nie pasuje, ale no zdarza się, prawda? Panna może być kochanką po prostu, albo panna może mieć kochanka albo kochankę. Więc tutaj jak gdyby ten stan rzeczy będzie utrzymany, chyba że to będzie coś nowego na wrzesień, prawda? Tylko że arcykapłanka to jest typowa kochanka kochanek, tu nie ma żadnej stabilizacji. To jest typowo rola kochanki kochanka. Natomiast arcykapłanka chce nam powiedzieć też to, żebyś, droga y, panno, bardzo, ale to bardzo zwracała uwagę na swoją intuicję. Dlatego, że we wrześniu ta intuicja będzie Cię dość dobrze prowadziła i może Ci bardzo dużo podpowiadać, natomiast ważne jest to, żebyś się na nią otworzyła i żebyś ją brała pod uwagę. Dlatego, że to jest ważne. Z różnych przyczyn ta intuicja może Cię naprawdę tutaj uratować od niektórych problematycznych sytuacji i ważne jest to, żebyś nauczyła się z nią y, przede wszystkim współgrać, tak? No panna nie powinna mieć z tym problemu, no ale niekiedy jeszcze jakieś tam panny mogą tego nie umieć, więc tutaj uważajcie na swoją intuicję, dlatego że we wrześniu ona może być dla Was na wagę złota. Więc naprawdę tutaj warto jest słuchać tego, co ona mówi i brać to do siebie, tak? Bo tutaj pewne znaki mogą iść do Was i możecie dostawać pewne takie drogowskazy w tym wrześniu. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Kolejne trzy znaki są omówione. Jutro przyjdę z kolejnymi trzema znakami, czyli to będzie Waga, Skorpion, Strzelec. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.